Siema, tu kanał Fejmowe Newsy. Szum po walce Kasjusza Don Kasjo Życińskiego z Marcinem Najmanem już opadł. Najman jest już niemile widziany na Fame M M A i postanowił zorganizować swoją galę, na której będzie walczył z Taksi Złotówą. Jak mu taksówkarz wklepie, to już chyba serio lepiej zakończyć karierę. Mimo że ta walka, jak ostatnich kilkanaście, jest pożegnalną walką Najmana. Don Kasjo leczy kontuzję, której doznał po walce z Marcinem Najmanem i przygotowuje się do kolejnej walki, która ma być walką bokserską. Don Kasjo na ten moment jest niepokonany w Fame M M A, wygrywając cztery walki. Na Fame M M A trzy wygrał z Adrianem Polakiem po zmianie jednogłośnej decyzji, która początkowo wskazywała zwycięstwo Polańskiego. Fame M M A cztery to jednogłośna wygrana nad Ambro na zasadach K jeden. Fame M M A sześć to wygrana Kasjusza z Maciejem Ratajem poprzez gilotynę oraz na poprzedniej gali wygrana przez dyskwalifikację Najmana, sumując cztery zero dla Don Kasjo. Po wygranej nad Marcinem Najmanem Don Kasjo stwierdził, że albo zawalczy w boksie z kimś z U F C, albo kończy karierę, a może być to według niego nawet Conor McGregor. Czy Don Kasjo rzeczywiście jest tym, za kogo się podaje? Czy jego sukces w boksie to druga część sagi Marcin Najman historia zmyślona? Don Kasjo swoich sił próbował w klubie Sako Gdańsk. W dwa tysiące trzynastym roku zadebiutował w Mistrzostwach Polski Seniorów. Jego walkę z Markiem Matyją w ćwierćfinale możecie oglądać w tle. Marek Matyja wygrał z Don Kasjo, jednak nie jest to żaden powód do wstydu. Matyja do dziś próbuje swoich sił w zawodowym boksie, posiadając imponujący rekord osiemnastu wygranych i dwóch porażek.
A i teraz świetnie Kasjusz Życiński, lewy, prawy. Być może wejdzie na te swoje obroty, a wtedy Matyja będzie miał zdecydowanie trudniejsze zadanie. Zdążył się obronić teraz przed atakiem Życińskiego Matyja, podniósł szybko lewą rękę.
W dwa tysiące trzynastym roku Kasjusz Życiński trafia do kadry Polski, w tym samym roku debiutując w World Series of Boxing. Dołączenie do Hustlers Poland jest dużym wyróżnieniem i na pewno należy to uwzględnić w karierze Kasjusza.
Nie będę ukrywał, że jakoś tam technicznie wyszkolony nie jestem, bo no nie da rady w dwa, w dwa lata wszystkiego się nauczyć, ale cały czas staram się, wszystkiego ćwiczymy z trenerem właśnie Markiem Chrobakiem cały czas nad, nad tą techniką. Do Rio dwa lata, więc myślę, że będzie dobrze.
Jesteś nowy w teamie Husarii. E, przygotowujesz się do walk właśnie.
Pod banderą Hustlers Poland Don Kasjo stanął do swojego największego sportowego wyzwania, jakim była w dwa tysiące czternastym roku walka ze srebrnym medalistą Igrzysk Olimpijskich w Londynie. Kasjusz Życiński walczył ze srebrnym medalistą Igrzysk Olimpijskich.
Walked straight into him there without actually throwing a punch. Of course he's Going to lean on you if you do that. It's a shame.
The atmosphere is incredible. We're getting closer and closer to a Brazilian going for gold in the last.
When he finally did in that third round, it was much better.
Kazakhstan has a finalist at
Równie skuteczny boks zaprezentował inny z debiutujących na ringu W S B kazachskich asów, również walczący z odwrotnej pozycji Adylbek Niyazimbetow, któremu przez pełen dystans spróbował przeciwstawić się Kasjusz Życiński. Faworyt gospodarzy nie zachwycił w tej walce szybkością, ani też kondycją i zapewne nad tymi elementami jego trenerzy będą pracowali przed fazą play-off. Przewaga Niyazimbetowa ani przez chwilę nie była jednak zagrożona, a jego ciosy proste z zadziwiającą łatwością przedostawały się do głowy Polaka, który nadzwyczajną ambicją dotrwał do ostatniego gongu. Sędziowie punktowali pięćdziesiąt czterdzieści jeden, pięćdziesiąt czterdzieści i pięćdziesiąt czterdzieści trzy dla aktualnego wicemistrza świata. Don Kasjo przegrywa pojedynek, jednak samo wytrwanie do końca walki i nie danie się znokautować wicemistrzowi olimpijskiemu jest ogromnym wyczynem i potwierdza słowa Don Kasjo, jako że ma stalową głowę i ciosy nie robią na nim wrażenia. Kazach dwa lata później po raz kolejny zdobywa srebro olimpijskie.
Jednogłośnie na punkty zwyciężył Kasjusz Życiński, Sako Gdańsk.
Don Kasjo gładko przechodzi pierwszy pojedynek, kolejny kończy się walkowerem dla Kasjusza po niestawieniu się rywala. Nadchodzi ćwierćfinał, w którym Don Kasjo wygrywa z Sewerynem Guziorem. Przed Kasjuszem otwiera się ogromna szansa na finał Mistrzostw Polski w boksie. W półfinale naprzeciwko Don Kasjo staje Mateusz Tryc, który został zawodowym bokserem, posiadający w tym momencie w boksie zawodowym rekord dziesięć zero z sześcioma wygranymi przez nokaut. Don Kasjo przegrywa, a jego rywal w finale zdobywa złoty medal. Kasjusz kończy z brązowym Mistrzostw Polski seniorów.
W dwa tysiące czternastym roku, w którym odbywały się Mistrzostwa Polski Seniorów, Kasjusz Życiński w rankingu portalu polski boks kropka p l znalazł się na czwartym miejscu zestawienia. Przed nim znaleźli się sami pięściarze, którzy później odbywali zawodowe walki. W dwa tysiące szesnastym roku Kasjusz próbuje swoich sił w reality show, dostając się do Top Model, w którym w trzecim odcinku odpadł, a swoją największą sławę, która pozwoliła mu dostać się do Fame M M A, była przygoda z programem Warsaw Shore, którego po prostu jest ogromną gwiazdą i postacią już kultową. Nawet stawiałbym go na równi ze Stiflerem. Don Kasjo nie kontynuował swojej kariery. Stoczył około siedemdziesięciu walk w amatorskim boksie, ostatnie walki tocząc w dwa tysiące szesnastym roku. Według wielu miał papiery, aby zostać zawodowcem, zwłaszcza że wielu rywali, z którymi wygrywał, próbowało swoich sił właśnie w boksie zawodowym. Cztery wygrane walki w M M A na pewno nie oznaczają, że Kasjusz może wygrać w boksie z McGregorem. Jednak z pewnością nie można powiedzieć, że historia Don Kasjo to historia zmyślona. Najbliższym rywalem Kasjusza będzie najprawdopodobniej Norman Parke, były zawodnik U F C, właśnie z teamu McGregora, jednak to, kim jest i czy Don Kasjo może z nim wygrać, przeanalizujemy po ogłoszeniu ich walki. Dlatego zachęcamy do subskrypcji kanału Fejmowe Newsy i jeśli jesteście fanami Kasjusza, zachęcamy do zostawienia łapki w górę, abyśmy wiedzieli, że ten temat Was interesuje. Siema!